Widzowie, ale nie wiem, coś się nie nagrało. Jesteśmy w Deep Dark i mamy stracić dwieście pięćdziesiąt serc. Tak. dwieście pięćdziesiąt pięć serc i myślę, że Warden coś na to poradzi. Przed chwilą stąd ten. Przed chwilą właśnie grałem i się skopałem do Deep Dark. Warden przyjdzie kiedyś? Siema, Warden. Widzisz, zabiję cię. Ciekawe, czy ten Warden mnie zabije. No coś wolno. No serio, ja chyba go zdążę pokonać. Nie mogę z czego bić. Ale dużo bije. Chyba umieram, nie. Nic nie widzę, nie? Ja nie idę stąd. No i dobrze, bo mało serc. No, krótko odcinek trwa, więc zrobię jeszcze raz. Tylko że tym razem pięćset serc. Nie wiem, dwa, dwa, pięć. trzysta już nie mogę, to dobra, to wezmę dwa, dwa, nie, dwa, pięć, zero. Dobra, dwieście pięćdziesiąt. No chodź mi zabij. Chodź mi zabij, Warden. No co mi zrobisz? Jeżeli ja go zabiję, to będę się śmiał. Dobra, rozwalamy, rozwalamy Dawida.
Ale mi komputer teraz pierdnął, powiem wam. Ej, ty dużo bijesz. A. Ty gościu dużo bijesz. Weź się ogarnij, gościu. Ty jesteś za mocny. Super, zostałem zabity przez nadzorcę. To robimy tak, tak. Ale ja zdechnę zaraz. Aj. Dobra. To może spróbujemy jeszcze w inny sposób. Nie. dwieście pięćdziesiąt serc. Nie wiem, skok z wysokości. Nic nie daje. Co możemy zrobić? Muszę się trochę wybiegać, żeby się nie regenerować. Wiem tylko. Nie wiem, może... Ze szkieletem próbowałem, z zombie też próbowałem, udusić się też próbowałem, Iron Golema nie próbowałem. Wiem, że cheatuję, ale dobra, muszę jak najszybciej zginąć. No i tepamy się. Dobra, git jest. No i szukamy Iron Golema. Trochę te serca mi zasłaniają. Taki minus. Gdzie mógłby się schować Iron... O, ja pierdzielę, ślepy jestem. No. I co mi zrobisz? Zobaczymy, kto pierwszy pokona. On mnie, czy ja go? Ale nie, potrzebuję jakąś broń, bo tak to będzie miał za łatwo. Tylko że to nie ta. Kurde, jestem w pułapce. Ha, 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 ha. Dobra, jakiś dom. To jest skrzynka. Nie, no akurat chleb mi niepotrzebny. I co? Y, I co mi zrobisz? Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie.
A on tam został. Ha, ha, ha. Ksa, ksa, ksa. Potrzebuję tak mniej więcej trzy drewna. Nie wiem, raz, dwa. Kurde, nie zabierałem. No bo muszę popatrzeć, czy idzie. Dobra, robimy sobie tak. Crafting table. Zresztą pod drzewem mi nic nie zrobi. Nie wiem, co mogę zrobić. Pięć drewniane, cztery obrażenia. Siekierka ile? Siedem. To wolę siekierkę zrobić. I lecimy na gościa. No co, no musiałem mieć ułatwienie. <coughs> Walka z Iron Golemem. Tu jest. Już myślałem, że mi zniknął. Siema, szwagier. Wiem, z tego tego walę dzięki niemu. Nie, jeszcze nie, muszę załadować sobie. Co jest? Ale Iron Golem mi dużo za, za, nie wiem, skok z wysokości. Zbiorę bloki i skaczemy. Dobra, Iron mi w tym pomoże. Zrobię sobie siekierkę. Biorę sobie to, to i to i lecimy na drzewa. I to jest taktyka na zeskoczenie z wysokości. Dobra, wiem, powinienem wszystko dębowe zbierać, ale ja biorę pierwsze lepsze drzewo. Dobra, tak zrobimy. To na razie zbierzemy tak szesnaście drewna z każdej kategorii. Oczywiście kategorii, która jest w tym lesie. Albo nie, po prostu zbierzemy z tych dwóch szesnaście i do wioski lecimy.
Ile mam? szesnaście. Tutaj mam sześć. Dobra, tyle raczej wystarczy. Gdzie jest najmniejsze miejsce w wiosce? Mi się wydaje, że tu. <clears throat> No i się kopiemy do góry. Ale fajna zabawa. Jak myślicie, zgi- zginę czy nie? Piszcie w komentarzach. My się kopiemy. Zostało mi tyle bloków. Ja chyba te wszystkie bloki muszę wykorzystać. Nawet crafting. Ja sobie miejsce odrodzenia tak robiłem. Dobra, najpierw zużyję deski dębowe. O, już prawie bym spadł. Już jestem wysoko. Dobra, kopiemy się jeszcze wyżej. Jak mi wejdzie do pokoju, to nie zwracajcie uwagi. U, już sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Jeszcze crafting. Nie ma więcej bloków. To lecimy. Uwaga, czy zginę? Co? Taka wysokość ci nie powstrzymała? To co ja mogę zrobić, no? Nie wiem, dobra, zbiorę jeszcze więcej bloków i lecę tam na górę. Użyję do tego creative'a. <clears throat> Omijamy tu. No i jeszcze tu zbierzemy. Wiem, skopuję villagerom farmę, brzydko tak, ale trudno. <coughs> Chory jestem trochę. Kurde! No tak, jeszcze cztery staki mam. Będę miał, jeżeli stak zdobędę. Ej, ale marchewka mi nieprzydatna. Dobra, i teraz odpalamy se ukośnik Game Mode Creative. Lecimy na samą górę, przy okazji sobie to zamienię. Aha, nie mogę.
Dobra, lecimy. Tak jest najszybciej. A bo ja poleciałem ponad chmury. Co jest? Dobra. Uff. Trochę mi się myli. Game mode survival. Dobra, widzowie, zapauzuję film, żeby to długo nie trwało. Dobra, widzowie, mi się wydaje, że tyle wystarczy. Na maksymalnej kratce jestem. I uwaga. Co? Jest jeszcze jeden sposób, ale muszę sobie wziąć creative'a. Czekajcie chwilę, ja wam pokażę później. Albo dobra, nagram następny odcinek. Na razie, cześć.